Wnet wita Państwa bardzo serdecznie z powrotem z rynku olsztyńskiego, z ogródka pierogerni Brunner, a naszym gościem nowym jest pani Wioletta Machniewska, szefowa tutejszego klubu Gazety Polskiej, a kiedyś dyrektor Olsztyńskiego Radia. Dzień dobry pani.
Witam serdecznie. Chciałabym dodać, że również jestem pomysłodawcą, jak i realizatorką projektu o nazwie Ogólnopolski Festiwal Filmu Niezależnego Okno. I z tego miejsca chciałabym zaprosić amatorów, jak i profesjonalistów do tego, żeby włączyli się do tego projektu, gdyż dzięki takiej akcji profesjonaliści, jak i amatorzy będą mogli się spotkać, podzielić doświadczeniem, ale również i czerpać ze sprawdzonych pomysłów, które są wykorzystywane na nośnikach różnego rodzaju, utrwalających jakieś wydarzenia, które, no właśnie to jest to, które zazwyczaj nieprofesjonaliści, czyli amatorzy widzą bardziej sercem, a nie okiem. Także zapraszam.
A kiedy ten festiwal będzie można obejrzeć?
Festiwal będzie się odbywał w dniach 8-9 października i będzie miał miejsce w siedzibie Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich w Warszawie. Zapraszam serdecznie.
No to za 6 tygodni Państwo sobie zapisali już w kalendarzykach, że warto się w tym momencie pojawić w SDP na Foksal. Łatwo dojechać, łatwo trafić, każdy na pewno nikt nie zmarnuje czasu przyjeżdżając tam. A pytanie, jak w Olsztynie dobra zmiana?
<laughs> Czy jest, to pani poseł niech odpowie. No niestety większość nie może odpowiedzieć na to pytanie jednoznacznie. Gdy rozmawiam z działaczami społecznymi, czy też z mieszkańcami, co się dzieje w Olsztynie, co się dzieje w regionie, to odpowiadają mi nic. I trudno powiedzieć, tak? Bo nic się nie dzieje, więc trudno powiedzieć, jakie są zmiany. Na razie jest zawieszony mały ruch graniczny, na tym oczywiście opozycja ugrywa, bo jeżdżą po miastach powiatowych, zbierają podpisy. Oczywiście nie muszę mówić, że jest to akcja ciesząca się wielką popularnością. No i tak jak mówię, no, ktoś prezent zrobił opozycji, zawieszając mały ruch graniczny.
Ale są też powody dla tego zawieszenia.
A proszę powiedzieć, jakie? Bo ostatnio słyszałam, że między innymi jest to powód ekonomiczny.
Tutaj
No to ja mam pytanie, jakim państwem Polska jest, skoro mały ruch graniczny tak zachwiał interes Polski? No gdzie są służby? Jeżeli ktoś mówi, że na przemycie Polska traciła, no to jeszcze raz mówię, to gdzie są służby? Dlaczego my utrzymujemy z naszych podatków coś, co nie spełnia swojego zadania? No gdzie są celnicy, gdzie są pogranicznicy, gdzie są, nie wiem, urzędy skarbowe, które mają wywiad rozbudowany. No to dlaczego my to utrzymujemy?
A z drugiej strony argumentem właśnie jest taki, że ten przemyt jest na tak nieznaczny dla interesów państwa, a tak znaczny dla interesów przemytników, że trzeba by to zachować. Jest to takie trochę dwuznaczne moralnie, prawda?
Ale kogo my chcemy ukarać? Przemytników? No proszę pana, jeszcze raz mówię, służby, właściwie nie przemytników ukażemy, bo oni sobie dalej świetnie radzą. Oni mają wizy, wyjeżdżają i sobie świetnie radzą. Jeszcze raz mówię, no gdzie są służby? Kogo my utrzymujemy? I przyznawać się do tego, że no, zawieszać ruch graniczny, bo my chcemy ukarać przemytników, no to tylko pokazujemy słabość, że mamy jakieś służby, którymi nie zarządzamy.
Ale przecież ruch graniczny to nie chodzi tutaj o przemytników, a chodzi o na przykład wycieczki z Rosji, które fotografują sobie polskie instalacje zbrojeniowe. Takie też informacje docierają, a przynajmniej do Warszawy.
No proszę pana, ja tutaj to muszę powiedzieć, że nic nie wiem, ale wiem tylko jedno, że miasta tętniły, ludzie jeździli do Rosji, Rosjanie przyjeżdżali tutaj i te relacje czysto ludzkie były bardzo poprawne. A naprawdę, czy ja wiem, no sfotografować, no to chyba nie jest jakiś problem sfotografować. Ja również byłam w Rosji, jechałam do Kaliningradu i muszę powiedzieć, że tam nie jest też problemem sfotografowanie jakiejś jednostki wojskowej. Tak? Chce pan, to ja panu takie zdjęcia <laughs> dostarczę. Teraz mówimy, tylko jest kwestia tego, na jakie są zabezpieczenia. No jeżeli ktoś uważa, że jakaś instalacja jest swobodnie fotografowana przez jakiegoś obywatela rosyjskiego, no to nie powinno chyba tak być, tak? No to proszę zabezpieczyć tą instalację.
A rzeczywiście największym problemem województwa warmińsko-mazurskiego jest mały ruch graniczny z obwodem kaliningradzkim?
Ale to nie jest problem. Dlaczego pan mówi, że to jest problem? No bo jest zawieszone i to nie jest dobre, tak?
Rozmawiamy o tym od 5 minut. Widzę, że sprawa jest jakoś istotna dla pani, więc chciałbym wiedzieć, czy jest coś innego, co również w Olsztynie warte jest opowiedzenia, warte jest pokazania.
No miasto jest przepiękne. Warto tu przyjechać. Zresztą nie muszę namawiać, no bo dlatego, że cała Polska w okresie wakacyjnym tu jest, tylko jest kwestia też i wypromowania tych miejsc. Pamiętam, gdy byłam prezesem radia, to wprowadziłam właśnie taką akcję, nazywała się Blask Gwiazd z Radiem Olsztyn, gdzie dziennikarze na cały dzień byli wysyłani w miejsca, no najczęściej tam, gdzie nas zapraszano, bo były też miasta, które nas nie chciały zaprosić z różnych przyczyn, najczęściej politycznych oczywiście. I my jeździliśmy w te miejsca i pokazywaliśmy, mówiliśmy, co to za zakątek Polski, dlaczego warto tam przyjechać. Przede wszystkim mogliśmy przedstawić mieszkańców i ich pomysły.
co było niesamowitą atrakcją, bo mogliśmy poznać to miejsce nie tylko i wyłącznie z informacji, że jest to biedne miasto, czy z kolei kojarzące się z morderstwami, bo tylko wtedy się mówiło o danym mieście. Ale mówiliśmy, no tak niestety było, że dopiero jak kogoś zamordowali, to to miasto było znane. Natomiast my pokazaliśmy zupełnie inne, tak, że tam są ludzie, którzy chcą działać na rzecz właśnie miasta, robią to bardzo często za swoje pieniądze, za swój czas. Taki pozytywny wizerunek tworzyliśmy. No i to jest dobre, że zaczęliśmy pokazywać Warmię i Mazury właśnie z zakątków małych miast, z miejsc właśnie takich małych miasteczek. Ale co było najważniejsze, że wyprowadzone zostało radio, że Radio Olsztyn jako medium, można powiedzieć, publiczne, tak, zostało wreszcie wyprowadzone z Olsztyna, bo ono cały czas obsługiwało administrację olsztyńską. Ono służyło tej administracji tylko i wyłącznie. No i niestety się nic nie zmieniło, tak? Widać już pod tym względem to chyba to jest sprawa jakby mentalna dziennikarzy. I z tym tego niestety nikt nie przeskoczy, dlatego byłam wielką zwolenniczką opcji zerowej.
Opcji zerowej w Radiu Olsztyn, a w ogóle w mediach, dobrze.
W ogóle w mediach.
A jak teraz wygląda? No bo są nowe władze Polskiego Radia. Rozumiem, że tutaj również doszło do przemian.
No nie ma nowej władzy, jest stara władza, bo to jest osoba, która w latach 90. była zatrudniona, była też członkiem zarządu, potem pełnił funkcję, gdy odeszłam z Radia Olsztyn, to ta osoba została prezesem, więc to nie jest nowa władza, to jest stara władza. O pewnych przyzwyczajeniach, a już powiedziałam, jakie to są przyzwyczajenia, i to jest osoba, która została wychowana przez ludzi, którzy, powiem tak, dziennikarze to w mediach obecnie to nie są ludzie znikąd. To są ludzie, w mediach publicznych oczywiście, to są ludzie, którzy zostali przecież przez kogoś zatrudnieni i ukształtowani. No, a te osoby to zazwyczaj, no, tak jak kiedyś powiedziałam, to są osoby, nauczyciele, to są osoby, które pamiętają jeszcze wizyty gospodarcze towarzysza Gierka. Więc o takich dziennikarzach mówimy.
A jak pani ogląda z perspektywy Olsztyna to, co dzieje się w Warszawie, w mediach publicznych, dyskusje na temat reformy, działalność Jacka Kurskiego i co pani myśli?
<laughs> Trudno mi powiedzieć, bo muszę powiedzieć, że takie trochę niepokojące są te sygnały na temat właśnie sposobu zatrudniania, czy też usuwania ludzi, czy też z kolei nazwiska, które nie powinny tam jednak się znaleźć. No to rzeczywiście jest to trochę niepokojące. Natomiast jeżeli ogląda się wiadomości, to widać tą zmianę i moim zdaniem nie jest to zła zmiana. Wiadomości są dynamiczne, rzeczywiście rzetelnie zrobione. To nie jest złe, to jest dobre, ale są rzeczywiście sygnały niepokojące i warto by było, żeby pan Kurski się ustosunkował w jakiś sposób do tych sygnałów, tak? No, które właściwie nie pochodzą tylko od polityków, czy też ludzi związanych z polityką, czy też z aparatem partyjnym, ale pochodzą również od środowisk społecznych. No to jest ten problem, że aparat partyjny oderwał się od ludzi. I niestety to widać. Pomimo to, że obiecano nam, że będzie się nas słuchać, to się nasze lekceważy. Nie słucha się. I tak jest właściwie wszędzie, na każdym szczeblu. I pan Jacek Kurski też ma z tym problem.
Mówiąc na myśli nas, ma pani na myśli kogo?
Na myśli działaczy społecznych, czy też z kolei samych ludzi. Tak? Samych ludzi. Bo, proszę pana, no, z mediami jest lokalnymi szczególnie taki problem, że media muszą się z czegoś utrzymać, o czym pan doskonale wie, tak? No, nie ma pieniędzy, jest trudno utrzymać coś bez pieniędzy. To jest jednak tragedia. Jest trudno zbudować media niezależne, media, które będą obiektywne, media, które przede wszystkim będą służyć ludziom. Jest bardzo trudno. Każdy jednak chce mieć jakąś kontrolę nad takimi mediami. I taką szansą było, i taką szansę chciałam wykorzystać, to były media publiczne, czyli za pieniądze publiczne, bo pieniądze są. I to potężne pieniądze są. Jakieś mówienie, że pieniędzy nie ma, to znaczy, że te pieniądze gdzieś po prostu znikają, tak? W jakiś sposób, no trzeba by było to wyjaśnić, bo pieniądze potężne są w mediach. I to trzeba by było wyjaśnić. Skoro ktoś mówi, że nie ma tych pieniędzy, no to się przyjrzyjmy, panie prezesie, gdzie te pieniądze są, tak? I rozliczmy pana. Więc na bazie właśnie środków publicznych, czyli abonamentu, można stworzyć media, które będą właśnie takim przekaźnikiem dla aparatu partyjnego, tak? Że ludzie mają z tym i tym problem, że są zakłócenia na tym odcinku, że dobrze by było, żebyście się tym zajęli. To właśnie takie powinny być media publiczne, blisko, bardzo blisko człowieka, a nie administracji. Bo to jest ten problem. No, jeżeli zmusza się obywatela do tego, żeby płacił abonament, no to dajmy mu tą możliwość, żeby miał wpływ, tak, na to, na tą rzeczywistość, żeby powiedział, co mu się tu nie podoba, co mu przeszkadza w życiu, a nie na zasadzie takiej, że musisz płacić, a my już będziemy po swojemu rządzić, ty nie masz nic do gadania, bo tak niestety jest.
Użytkownik mediów publicznych i niepublicznych ma oczywiście władzę nad tym, co ogląda i słucha. Może po prostu wyłączyć albo się przełączyć.
Ale chyba to nie jest celem mediów publicznych, tak, żeby wyłączać, <laughs> tak? Skoro płacę, no to dobrze by było, żeby...
Można się zawsze przełączyć na lepszą stację, na przykład na Poranek Wnet i posłuchać, jak jest naprawdę. Wioletta Machniewska, szefowa Klubu Gazety Polskiej i były dyrektor Olsztyńskiego Radia oraz organizatorka festiwalu,
W Festiwalu Filmu Niezależnego Okno.
który odbędzie się w Warszawie.
8-9 października w Stowarzyszeniu Dziennikarzy Polskich na Foksal. Zapraszam serdecznie.